Od dzisiaj można do nas zgłaszać wnioski o dofinansowanie na podnoszenie kwalifikacji. Mieszkańcy naszego województwa, no właśnie, którzy mieszkają na naszym terenie, uczą się lub pracują na terenie województwa opolskiego, mają możliwość pozyskania do dziewięciu i pół tysiąca złotych, jednocześnie nie więcej niż osiemdziesiąt pięć procent wartości danego szkolenia. Podstawą jest to, aby zajrzeć do bazy usług rozwojowych i z-, znaleźć takie szkolenie, które właśnie jest kwalifikacją, czyli kończy się uzyskaniem konkretnych kompetencji, umiejętności, certyfikatu, pozwolenia na wykonywanie jakiejś, jakiegoś zawodu, jakiejś, jakiejś czynności.
Będę uczestniczył w kursie na H D S-y oraz żurawie. Jest to o tyle dobre dla mojej osoby, aby podnieść kwalifikacje, które mam nadzieję będę mógł wykorzystać tą wiedzę oraz doświadczenie nie w pracy zawodowej, bo akurat zawodowo nie zajmuję się tymi sprawami, ale w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej przy działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Zdecydowałam się skorzystać ze szkolenia certyfikowanego na trenera rozwoju osobistego. Jest to podniesienie kwalifikacji oraz szansa na rozszerzenie profilu działalności naszej firmy. Myślę, że jest to fajna szansa na rozwój, a przede wszystkim jest to, jest to finansowane z pieniążków z Unii Europejskiej. Także jest to po prostu super sprawa i myślę, że super z tego skorzystać po prostu.
Spodziewaliśmy się tego, że, że ten nabór, ten, ta oferta, którą, z którą wychodzimy, tak naprawdę bardzo prosta, do, do bardzo szerokiej grupy docelowej, bo nie, nie kierowaliśmy tego do, do przedsiębiorców, do, do osób wykluczonych, do bezrobotnych, tylko do wszystkich mieszkańców województwa opolskiego, którzy chcą podnieść swoje kwalifikacje i zgodnie z tym, czego się spodziewaliśmy, była, było bardzo duże zainteresowanie, nawet większe niż się spodziewaliśmy. dwanaście dni to prawie tysiąc wniosków, dziewięćset pięćdziesiąt wniosków wpłynęło w dwanaście dni pierwszego naboru. siedemset trzydzieści ponad dzisiaj już w zasadzie jest w, w, no, w wykonaniu, bo, bo mamy już takich, którzy ukończyli szkolenia, mamy takich, którzy są w trakcie szkoleń, bądź są, mają zaplanowane szkolenia. Kilkadziesiąt jeszcze, kilkadziesiąt jeszcze będzie w tej chwili z tego starego naboru umów podpisywanych, więc już ponad siedmiuset e, mieszkańców województwa opolskiego podnosi, podnosi swoje kwalifikacje dzięki naszym pieniądzom. E, Dzisiaj drugi nabór, e, kolejna porcja, ale postaram się, żeby ten nabór nie był ostatnim naborem, aby jeszcze z, z, zrobić trzeci, dlatego że e, zainteresowanie jest ogromne, a moce przerobowe nawet naszych firm szkoleniowych są no jednak ograniczone, w związku z czym będziemy się starali, aby, aby jak największa liczba mieszkańców województwa opolskiego mogła skorzystać z interesującego ich szkolenia, bo mogłoby się tak zdarzyć, że mimo tego, że będą pieniądze w programie, że uda nam się złożyć wniosek, to firma szkoleniowa nie będzie w stanie nam tego, tej usługi sprzedać.